Witam Państwa, nazywam się Tomasz Bebel, jestem właścicielem firmy PrimoCaffe. Jestem również serwisantem ekspresów do kawy wszystkich marek, natomiast specjalizuję się głównie w ekspresach marki Jura. Jestem również sprzedawcą tej marki ekspresu, dlatego że uważam, że to są urządzenia naprawdę jedne z najlepszych na świecie. Na dzisiejszym krótkim filmiku chciałbym Państwu pokazać nowy model Jury E8, który wszedł obecnie na rynek, a mamy teraz prawie październik 2018. Jest to Jura E8 drugiej generacji, nazwana 2018. Ten ekspres na pierwszy rzut oka wygląda identycznie jak poprzednia generacja, a jednak ma kilka zmian, o których chciałbym Państwu pokazać. Porównać te dwa ekspresy, co właściwie zmieniono na dobre lub na złe. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie wynalazł w ekspresach Jura, jak wchodzi jakiś konkretny model, jakichś minusów. Znalazłem jeden minus w tym ekspresie. Moim zdaniem jest to ociekacz, który jest po prostu plastikowy. Proszę spojrzeć. Wygląda bardzo ładnie. Tu ma taką fajną faskę. Wykonany jest bardzo ładnie, naprawdę ładnie. Plastik jest jak Lego. Proszę spojrzeć. A dobrze wykonany. Nie śmierdzi. Błyszczący. Nie ma tutaj żadnych zadziorów, jak się nieraz zdarza w ekspresach do kawy, że jak łapiemy za blaszkę tutaj, to potrafimy sobie palce poprzecinać. Wykonanie jest super, ale moim zdaniem, biorąc pod uwagę, że jest to ekspres za ponad 5000 zł, prawda, czyli nie mało, chociaż jak na Jura jest to zaledwie średnia cena ekspresu, to ten ociekacz moim zdaniem powinien być w metalu. Choćby dla zasady, proszę Państwa. Tak jest moje zdanie, ale jest plastikowy. Trudno. To jest moim zdaniem minus, plus za jakość wykonania. Wygląda jak metal. Gdybym go nie dotknął, to bym nie uwierzył, że jest plastikowy. Ogólnie seria E8 jest serią ekspresów udaną. Nic się z tymi ekspresami nie dzieje. Jeżeli klient nie naleje wody do młynka albo nie nasypie kawy do młynka, albo w jakiś sposób, nie wiem, nieoryginalną chemią czy tabletkami nie uszkodzi zaparzacza, to tymi ekspresami się nic nie dzieje. Nie ma się do czego przyczepić. Te urządzenia są na 30 lat. Ja zalecam przegląd raz na 3 lata. Koszt przeglądu około 200 zł, przynajmniej u mnie netto.
Oczywiście to, czy Państwo chcecie wykonać przegląd, czy też nie, to jest Państwa sprawa, nikt Państwa tego nie może zmusić, ale biorąc pod uwagę to, że to jest w tym urządzeniu przez nie przepływa woda, no to plus kurz w mieszkaniu, który ekspres zbiera i tak dalej, to warto taki przegląd wykonać. No, spakować taki ekspres, wysłać do serwisu, technik ładnie go Państwu wyczyści, wymieni uszczelki, wyczyści kanał dolotowy w młynku, zdemontuje moduł zaparzenia, który nie jest demontowalny z pozycji użytkownika, prawda? Wyczyści go, wymieni uszczelki na tych tłokach, w zaworze drenażowym, podłączy go pod komputer, zrobi weryfikację, wpisze do systemu i taki dokument Państwo otrzymacie razem z dokumentem sprzedaży i przy przyszłości, przy odsprzedaży takiego urządzenia, no ono ma większą wartość, taki ekspres, prawda? Bo jest serwisowany. Różnice, bo właściwie do tego się zbiega, troszeczkę się rozgadałem, a miało być krótko, to już mówię. Model E8 pierwszej generacji, ociekacz miał blaszany, ale taki cieniutki. Ale to jest wkoło blacha, wokół jest takie ryflowanie. Ten ociekacz w nowym modelu jest taki gruby. No taki widać, że no tak fajnie wygląda, prawda? Ale jest plastikowy. Państwa ocenie pozostawiam, który właściwie jest lepszy. Ja mimo wszystko stawiam na metal. Metal to metal, a nie plastik. Ale jest plastikowy. Trudno. Bardzo ważną różnicą, właściwie najważniejszą w modelu E8 drugiej generacji jest dysza spieniająca. W modelu E8 pierwszej generacji dysza była no taka. Spełniała swoje zadanie. Oczywiście rozbieralna, góra-dół. Taka sobie gumeczka. O, taka sobie dysza, prawda? Natomiast w modelu E8 drugiej generacji ta dysza jest no porządna, grubo. Ona jest taka jak w modelu S8, tyle że w modelu S8 mamy w standardzie dyszę z regulacją. Proszę spojrzeć Państwo, tu mamy ciepłe mleko, a tu mamy piankę. Ta przystawka daje nam tylko pianę. Jeżeli chcemy mieć przystawkę profesjonalną, musimy sobie za nią zapłacić dodatkowe pieniążki. Ale najważniejszą zaletą tej przystawki, tej, jest to, że pomimo tego, że nie ma regulacji, to system spieniania jest tutaj. To są kanaliki. To jest najważniejsze. To jest lepsze rozwiązanie takie coś niż system spieniania powiedzmy w złączce, która jest w tych przystawkach. Tutaj jest złączka z taką dziureczką i ona ogólnie ma za zadanie pienić mleko tak naprawdę. Ta złączka jest bardzo ważna. Wkłada się ją z wężykiem. Tutaj ten system spieniający jest w przystawce.
Musimy go tu włożyć. O, teraz. I sama przystawka oczywiście jest rozbieralne, można sobie to ściągnąć. Grzybek do góry, jak to w Jurze, o. Grzybek ja zalecam wymieniać raz na pół roku, raz na rok. Profilaktycznie. Nawet warto sobie, to jest element najważniejszy w ogóle w przystawce. On ma za zadanie wytworzyć piankę. Taki sobie o nic, taki sobie plasticzek. Warto choćby dlatego go mieć, że jeżeli coś się stanie z przystawką, na przykład nam nie pieni mleka, prawda? No to wtedy sobie wymieniamy taki grzybek, bo mamy go na przykład w zapasie, zakładamy i sprawdzamy, czy to jest wina grzybka, przystawki czy ekspresu. Dlatego taki grzybek warto się zaopatrzyć. On kosztuje około 20 zł, proszę Państwa. Warto go mieć jako zapas. To jest najważniejsza zaleta, moim zdaniem, wersji E8 drugiej generacji. Spasowanie wszystkiego idealne. Żadnych szpar. Ta przystawka chodzi w porządku. Jakoś nie ma tam specjalnego szału, ale chodzi tak jak powinna właściwie chodzić, góra-dół. Wylewka, tak jak w poprzednim modelu, taka sama. Ociekacz w sensie dołu taki sam. Pojemnik na fusy, o, proszę spojrzeć. Taki sam jak tutaj. Tutaj się nie ma żadnych zmian, prawda? To jest taki bardziej facelifting, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Poprzednia Jura E8 miała zbiornik wody tutaj gładki. Oczywiście największy plus, że wyciąga się do przodu. I ekspres może stać maksymalnie do ściany dosunięty. W nowszym modelu mamy zbiornik wody wyciągany do przodu też. A ma takie ryflowanie. Nie wiem, czy Państwo zobaczycie. O, tego pokażę Państwu. Takie To nie jest namalowane, tylko faktycznie jest to zrobiona taka perforacja. Dobrze wykonana, bezstresowa i rączkę dołożyli metalową. Już nie jest plastikowa. To na plus. Bo już myślałem, że jest taka sama. Kolejnym plusem w modelu E8 drugiej generacji jest Smart Connect. W tym ekspresie, czyli wykonywanie, proszę Państwa, kaw, innych aplikacji, średnich kaw, jakie wykonaliśmy itd., itd., za pomocą telefonu lub smartfona lub tableta, przepraszam. I on już jest w standardzie, taki Smart Connect. W E8 trzeba było pierwszej generacji, trzeba było za niego zapłacić. Tutaj za niego nie musimy płacić. I ostatnią zmianą w tym ekspresie jest dołożenie dodatkowych kaw. Tam jest dołożona, proszę Państwa, kawa specjalna, którą możemy sobie dowolnie modyfikować. Espresso doppio, czyli podwójne espresso.
Gorąca woda na herbatę zieloną. I to chyba wszystko. W każdym razie to menu jest troszeczkę bardziej rozbudowane, chyba do 15 nawet różnych kaw możemy na nim wykonać. W mojej ocenie, biorąc pod uwagę, że cena ekspresu jest taka sama, no to jest na pewno na plus. Ten model drugiej generacji moim zdaniem będzie się na pewno jeszcze lepiej sprzedawał jak E8 pierwszej generacji, bo nic lepszego w tym przedziale cenowym z Jury no nie kupimy. A zbiornik na wodę jest z boku, a nie z tyłu. Ogólnie lepszym rozwiązaniem jest to, żeby zbiorniki były z boku, wyciągane do przodu, niż z tyłu, prawda? Jeżeli ktoś dysponuje miejscem, bo zbiorniki z tyłu, na przykład w modelu A7 czy Micro 90 daje się po to, jakoś nie ma miejsca. Na przykład nie chcę, żeby był taki klamot stał w kuchni, chcę malutki ekspresik, to wtedy tak, a wtedy może kupić sobie Jurę A7, czy tam NE8, czy tam, proszę Państwa, Micro 90. Natomiast całokształt, biorąc pod uwagę te dwa ekspresy, moim zdaniem E8 druga generacja wygrywa. Dla kogoś, kto no, nie dysponuje takim portfelem pieniężnym, że nie chciałby wydać aż tyle pieniążków, to może teraz jeszcze kupić, póki jeszcze są, starszą generację E8, gdzie ona kawa smakuje tak samo jak z tego ekspresu, prawda? Tu nie ma zmian. Pulsacja kawy jest tutaj i tutaj, tu 16 gramów ekspres parzy, aż tu też 16 gramów. Młynki są oczywiście G3, co jest genialną sprawą, czyli rano jak przychodzimy sobie, robimy kawkę, to kawa jest autentycznie świeża, bo to, że młynek mieli, proszę Państwa, to nie znaczy, że my pijemy kawę świeżą. Bardzo chciałbym, ale nie mogę wymienić ekspresów, które tak naprawdę z tą kawą świeżą mają średnio do czynienia. Owszem, kawa świeża jest wtedy, kiedy zrobimy kilka kaw. Bo jest jeszcze po drodze kanał dolotowy, który jest długi, jest kawa w młynku. W tych młynkach G3 kawy praktycznie prawie że w ogóle nie ma w nich. Ta kawa przez niego tylko przelatuje. Więc jak kawę sobie czy robimy rano, czy jutro, czy pojutrze, zawsze ona jest świeża. I faktycznie mieli tą kawę i zaparza ten ekspres. Nie wypycha starej kawy, tylko niemalże cała kawa wpada z młynka od razu bezpośrednio do modułu zaparzania. To jest bardzo ważne. Jako ogólnie osoba, która jest wymagająca wobec ekspresów, polecam model E8 drugiej generacji. Ogólnie jestem dumny z tego, że taki model Jura wprowadziła, że go dalej ma, że wreszcie jest ekspres, który za pieniądze, powiedzmy, no tych 5000 z haczykiem, mamy ekspres, na którym wykonamy wszystkie kawy. Proszę zobaczyć. Mam szklankę tutaj, o, oryginalną akurat Jury. Bardzo wysoka szklanka, elegancko wchodzi. Jeszcze tu palec włożę. I wszystko robimy za jednym przyciskiem. Takie są różnice między E8 drugiej generacji a E8 pierwszej generacji. 1-0 dla wersji E8 drugiej generacji, czyli po liftingu. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do kolejnych moich filmików.